Witam serdecznie wszystkich na pierwszym walnym zgromadzeniu Towarzystwa Wielkopolskiego Genealogicznego Gniazdo. Proponuję, żeby dalszy ciąg obrad prowadził Jacek Piętka i
Które nastąpiło, wybór prezydium, przewodniczącego, sekretarza i komisji skrutacyjnej, przedstawienie regulaminu walnego zgromadzenia, sprawozdanie komisji skrutacyjnej, sprawozdanie zarządu i komisji rewizyjnej, dyskusja nad tymi sprawozdaniami i głosowanie nad ich przyjęciem, dokonanie zmian w statucie, przyjęcie regulaminu członkowskiego, nadanie tytułu członka honorowego, przedstawienie i przegłosowanie wniosków i programu działalności, omówienie dnia genealoga, spotkania rocznicowego, wydania rocznika i przedstawienie rocznicy powstania Poznań Projekt, która ma nastąpić w styczniu, lutym 2010 oraz wolne wnioski i zakończenie.
Dobra,
To sprawozdanie zarządu będzie.
Tu jest puste miejsce.
Są jakieś uwagi do proponowanego porządku obrad?
To ja się
Jest problem, tu ktoś policzył i nie wyszło, że nie ma kworum, także niestety musimy doczekać do drugiego terminu.
Ale to już jest 15 po 10.
Tak, oczywiście.
Kuciowa spod kościoła
Nie, musimy wybrać, formalnie trzeba zrobić komisję skrutacyjną, która powie,
czeka pod Sławka jest 25.
Co powie komisja skrutacyjna?
To jeszcze 4.
To nie chodzi o obecność, tylko właściciela nie ma miejsca.
No dobra, jeśli nie ma uwag do proponowanego programu, proszę bardzo, wszyscy są za tym, który przedstawiłem. Dokonujemy teraz wyboru sekretarza, który sporządzi protokół. Jakaś propozycja? Ja bym proponował doświadczenia, że ubiegłoroczne walne zgromadzenie protokołowała Sławka.
Jej nie ma.
Ona w tej chwili już przyszła, widzę, także zaraz będzie protokołowała.
Mimo że Zambór, ksiądz, który polonista jednocześnie, prawda, Malinowski, który wydał te swoje książki. Takie postacie jak nasi poznaniacy, którzy byli na przykład za chlebem, tak jak to dzisiaj modnie jest, tam tworzyli Sokół, tam tworzyli polskie chóry. Paderewska, która przygotowała Biały Krzyż najpierw w Ameryce, potem w Szwajcarii. I te dziewczęta, które niby to siostry miłosierdzia, ale to wiadomo, o co chodziło, przygotowanie pomocy w razie powstania, które przyjeżdżały do Polski, na polscy ziemianie, którzy swoje utrzymywali i też szkolili. Tu jest tyle tematów, które właśnie przygotowujące się do powstania.
Proszę mnie nie ujmować, ja bezpłatnie. No młody,
To niech szukają i najwyżej tylko matka imiona, ja to imion i kwaterę a reszta. Historyczne miejsce i to jest właściwie rodzinny grobowiec, chociaż tutaj widzę, Agnieszka jest pochowana, Janina jest pochowana i żona. A syn jeden jest jedynym pochowany na Cytadeli.
Dobra.
Po drugim synu wszelki ślad zaginął.
Ktoś mówi, tak?
Oni byli właścicielami.
Ziemia z Palmir i ziemia z Katynia, czyli jakby to nie, Jakby to były już
do placu. Na zakręcie, jak się wyjeżdża z Lusowa tutaj z tego placu, ten zakręt to było dawne Batorowo, a dzisiejsze Batorowo.
Oni byli właścicielami Lusowa, Lusówka i Sadów. Ten pałac, który jest w Sadach, tych gdzie ja go ma, to jest ich Leon Muśnicki.
A generał z jakiej... No ja wiem, ale generał zamieszkał u nich, u Plucińskich, czy on nabył to?
To znaczy on to nabył. Tutaj w Lusowie nabył. To była taka restówka.
No.
To ten Pluciński, który był adiutantem?
Tak, Leon, on tutaj Tak, z tych Plucińskich gdzieś jest Leon, Felicjan, albo tutaj Felix.
gdzieś, tak?
No,
On gdzieś tutaj, gdzieś, ale...
To ten tutaj, zobacz.
Tu, tak, to jest ten. Na przykład byłem teraz, w zeszłym tygodniu w sobotę były urodziny 104 jednej mieszkanki Lusówka i mąż tej kobiety był u Plucińskich lokajem w tym pałacu. I trochę opowiadała o nich, też wiszą zdjęcia tego Plucińskiego w mundurze powstańczym.
Ale on był adiutantem generała
Dowbora.
Tak.
A w tym Lusówku tam jest jakiś...
Bo nie ma tych sanek, nie? Ale spisuje się w kościołach czy w czymś, to się tu, lampa nie ma szyni, nie ma gorącej.
Został dobudowany, bo cały kościół był na Przestawił ołtarz.
Gorącej. Stopki. I na drugi błysk po prostu.
Nie, z tamtej strony było wejście, a tutaj było prezbiterium z tej strony. To jest ta najstarsza część, a te dwie części i wieża zostały dobudowane. I też na przykład cegły przyjechały z Berlina, projekt budował Niemiec, dlatego że Polacy nie projektowali, Niemcy nie chcieli zatwierdzić projektu kościoła. Dopiero architekt z Berlina projektował ten kościół.
Dzisiaj to zostało
Tak. I została w środku.
Siedzicie w ławce dookoła.
A do generała, tak? Tak.
A, generała.
A tackę poszanował generał?
To znaczy ja nie wiem, ale skoro wybudowali taki kościół w okresie międzywojennym, gdzie ludzie tylko były same majątki, to jednak musieli.
Musieli. Z tym, że rząd pruski był zobowiązany budować kościoły, jeżeli zabrał dobra kościelne, jeżeli to były dobra kościelne, to i oni byli, ale musiała pewna kwota być wpłacona przez rząd pruski. No to u nas też wszędzie był taki, to przecież był ze szkoły. Wczoraj umarł ojciec arcybiskupem. To sąsiad mój ministrantem razem ksiądz arcybiskupem. 95.
5.
5.
No, już w internecie nie wyświetli.